Cześć, witam Was w kolejnym nagraniu. Dzisiaj chciałem powiedzieć trochę na temat kolejności, której należy się trzymać w usprawnianiu pacjenta, szczególnie pacjentów w neurologii, pacjentów na przykład po udarze mózgu. Czasami mamy do czynienia z tym, że pacjent ma ograniczenie ruchomości w jakimś stawie, na przykład z życia wzięty, z mojej pracy, pacjent po udarze mózgu z ograniczonym wyprostem kolana, czyli nie jest możliwe całkowite wyprostowanie nogi w kolanie. No i to oczywiście przekłada się na zaburzony chód. Pacjent chodzi ze zgiętą nogą, nie jest w stanie tego kolana wyprostować przy kroku, przy wykonywaniu tego kroku, przy obciążaniu nogi, gdy druga noga krok wykonuje. Praktycznie nie jest to możliwe, żeby pacjent kolano samodzielnie prostował. I można by było pomyśleć w ten sposób. Aha, skoro nie mam wyprostu w stawie kolanowym, to powinienem aktywować, włączyć czy też wzmocnić mięśnie, które odpowiadają za wyprost w stawie kolanowym, czyli na przykład mięsień czworogłowy uda. I idąc tym tropem, próbowałbym z pacjentem cały czas ćwiczyć ten mięsień czworogłowy uda z nadzieją, że w końcu ten staw kolanowy będzie się prostował i to przełoży się na lepsze chodzenie pacjenta, na lepsze obciążanie tej nogi, która się nie prostuje. Natomiast nie jest to najwłaściwszy wybór, dlatego że prowadząc terapię pacjentom neurologicznym powinniśmy wziąć pod uwagę to, że jest pewna kolejność, której należy się trzymać, aby kolejne tam etapy usprawniania szły po prostu lepiej, były po prostu, przynosiły lepsze efekty. Dlatego na początku, na samym dole podstawą nie będzie budowanie jakby stabilności danego segmentu, w tym wypadku, w wypadku mojego pacjenta, stabilności stawu kolanowego, czyli poprawianie tego wyprostu w stawie. Tutaj nie pomoże to, że pacjent będzie miał mocny mięsień czworogłowy uda i w ten sposób osiągniemy ten wyprost, nie będzie chodził na przykurczonym kolanie, na przykurczonej nodze, tylko <clears throat> noga będzie się prostować i będzie chód lepszy. Na początku należy zająć się nie stabilnością, ale właśnie mobilnością, czyli uruchomieniem, ruchem, tym, żeby pacjent w danym stawie, w danym segmencie właśnie miał możliwie największą ruchomość, ruchomość zbliżoną do tej fizjologicznej. Czyli najpierw u tego pacjenta zająłem się tym, żeby rozluźnić mięśnie, które powodują ten przykurcz w stawie kolanowym, powodują to, utrudniają to wyprostowanie, czyli tam mięśnie grupy kulszowo-goleniowej, grupy tylnej grupy uda. One zginają nam staw kolanowy między innymi, przez co pacjent nie jest w stanie przez zbyt duże ich napięcie, nie jest w stanie tego kolana prostować. Także zajmując się najpierw mobilnością, tym pierwszym krokiem, czyli rozluźnieniem tych napiętych struktur, które nam zmniejszają ruch, nie pozwalają na wyprost kolana. Dopiero w kolejnym etapie mogłem przejść do tego, żeby aktywować, stymulować mięśnie, które to kolano będą prostowały. I wtedy miałem już pierwszy krok wykonany, czyli mobilność. Miałem już rozluźnienie mięśni, które przykurczały staw kolanowy, umożliwiło mi zwiększenie mobilności w tym stawie. I dopiero gdy już miałem możliwość uzyskania większej tego wyprostu w kolanie, dopiero aktywowałem mięśnie czworogłowe uda, żeby dodatkowo obudować ten staw mięśniowo i dać sygnał do mózgu, że chcę, żeby ten staw się prostował, żeby pacjent nie chodził na przykurczonym kolanie, tylko właśnie na prostej, stawiał nogę, stawiając nogę, żeby kolano było wyprostowane. Także mając załatwioną mobilność, przeszedłem do budowania stabilności tego stawu i dopiero mając już poprawioną nieco tą stabilność stawu, mógłbym przejść do kolejnego, trzeciego kroku, czyli jest to tak zwana mobilność na stabilności. Czyli dopiero <clears throat> gdy mamy już staw jakby odpowiednio ustawiony, ustabilizowany, wzmocniony, dopiero wtedy widać, że ten ruch może być wykonywany w pełnym możliwym przez pacjenta, dla danego pacjenta zakresie ruchomości, czyli na stabilnym stawie kolanowym dopiero mogę wtedy ten ruch wykonywać płynnie, mogę wykonywać ruch w odpowiednim zakresie i tego uczę pacjenta, żeby obciążając nogę, na której pacjent stoi, żeby noga była stabilna, żeby mięśnie umiały utrzymać tą pozycję i dopiero wtedy pacjent może próbować nogę zgiąć w kolanie, wyprostować i wtedy te wszystkie grupy mięśniowe i cały układ nerwowy, ośrodkowy układ nerwowy jest dostosowany do tego, że pacjent właśnie nakłada poszczególne te na siebie poszczególne te <clears throat> jakby warstwy, czyli <clears throat> na stabilny staw może nałożyć ruch, nauczyć się wykonywać krok wtedy, gdy czuje się stabilnie, że może na tej nodze stanąć i to jest <clears throat> odpowiednia kolejność. Także powtarzając, w pierwszym kroku musimy mieć możliwie największą mobilność danego segmentu stawu. Potem możemy budować stabilność tego stawu, to żeby pacjent umiał utrzymać ten staw w danej pozycji, w tym wypadku, w wypadku mojego pacjenta w wyproście i dopiero gdy pacjent już ten staw czuje, że ma stabilny, w miarę może obciążać nogę, dopiero <clears throat> wtedy możliwe, <clears throat> przepraszam, dopiero wtedy możliwe będzie wykonanie pełnego możliwego zakresu, osiągnięcie zakresu ruchomości dla tego pacjenta. Także to jest kolejność, której myślę należy się trzymać, żeby mieć jak najlepsze efekty. Nie warto zaczynać od razu od budowania stabilności, gdy pacjent nawet nie jest w stanie z powodu przykurczu mięśniowego czy jakiegoś innego osiągnąć odpowiedniego zakresu, wyprostować tego kolana. Tyle w tym nagraniu. Mam nadzieję, że Wam to coś pomoże, rozjaśni. Trzymajcie się do następnego. Hej.